Co obejrzeć w weekend? Trzy propozycje z platform. Na początek Netflix i produkcja, o której nie przestaje się mówić, czyli K-popowe Łowczynie Demonów. Ten dla wielu niezachęcający tytuł nieprzerwanie od dwóch miesięcy jest numerem jeden globalnego Netflixa. Ta odważna animacja zachwyca nowoczesnym stylem i zredefiniowanym podejściem do gatunku. Wciągająca fabuła jest pełna chwytliwych piosenek, które wpadną w ucho nawet antyfanom tytułowego K-popu. Kolejna propozycja to serial Fundacja na Apple T V, a konkretnie jego najświeższy trzeci sezon pełen kadrów kręconych w Polsce. Ta fikcja naukowa to adaptacja nagradzanej trylogii Izaaka Asimowa, która zachwyciła krytyków nawet bardziej niż Władca Pierścieni Tolkiena. Serial zasługuje na szczególną uwagę przez fakt, że twórców zainspirowało wiele lokacji w Europie i Polsce, w tym między innymi Świątynia Opatrzności i Muzeum Historii Polski w Warszawie, Centrum Spotkań Kultur w Lublinie czy Narodowe Forum Muzyki we Wrocławiu. Kadry naprawdę zachwycają. A na koniec H B O Max i obiecujący polski serial Scheda. Świetna obsada, chłodny i surowy klimat, oszczędne, ale autentyczne aktorstwo i genialnie wykorzystany Bałtyk. To nie jest serial, który pędzi. Scheda to swobodna opowieść, której trzeba dać się powoli wciągnąć. Szczególnie ważna pozycja dla tych, którzy lubią dramaty rodzinne, atmosferę tajemnicy i polskie morze w wydaniu skandynawskich kryminałów. I to tyle. Koniecznie dajcie znać, co wy polecacie obejrzeć w ten weekend.